Kochani, te zimowe poranki są cudowne. Kurwa, ja nie rozumiem. No ale wiem, że każdy ma inne podejście. Jak można marudzić na to, że jest zima, kurwa? Daje nam tyle nowych możliwości, których nie mamy rano. To wyjście z rana na krótką przebieżkę, kurwa, jak jest mroźnie. Coś pięknego. No szkoda, że śniegu nie ma, no ale taki mamy klimat teraz, kurwa. Ludzie, tyle endorfin się podnosi. Od razu się, kurwa, spać nie chce. Od razu chce się, chce się żyć. Zobaczcie, wszystko jest w naszej głowie, kurwa. Cały mental, to wszystko. To jest nasza głowa, kurwa. Pracujcie nad nią, dlatego zawsze o tym mówię, kurwa. Pracować nad swoim wnętrzem, nad swoim ja. Kurwa, czytać jak najwięcej, kurwa, psychologicznych tematów, kurwa. Nie słuchać bzdur, kurwa, z których nic nie przyjdzie. Oglądać jakieś durne wiadomości, kurwa. Same negatywy. Pozytywne rzeczy i praca, kurwa, nad sobą. I ruch. I zobaczycie, jak się dużo zmieni. Od razu pieniądze popłyną. Wszystko popłynie. Zobaczycie.